Dzień dobry Państwu. Witam w ten pogodny, piękny dzień. Dzisiaj mamy niedzielę. Proszę popatrzeć, jaka piękna okolica, jakie piękne słoneczko. Także my też jesteśmy piękni, bo wszyscy jesteśmy stworzeni na podobieństwo Boże. Także jesteśmy piękni w sercu. Jesteśmy bardzo piękni, także miłość nas otacza wszędzie, można powiedzieć, ale nie wszyscy wiedzą o miłości, prawdziwej miłości. Ja o tym bardzo dobrze wiem, bo dlatego, że dostałem oświecenie. Oświecenie zostałem, będąc w Kanadzie, dlatego chcę nagrywać filmy, żeby wam mówić, co się stało ze mną, jak się stało, co i jak, dlaczego wróciłem do Polski. Także, proszę Państwa, mam piękne wiadomości dla Was, dla Waszej duszy, no, dla Waszej medytacji, no, wszystko, co można mieć pięknego na tym świecie. Jest tyle zakłamania tego wszystkiego, ale jak się pozbyć tego kłamstwa, tego wszystkiego? Proszę Państwa, chcę Wam mówić o tym, no, jak być zdrowym, dlaczego medytacja nas uzdrawia. Także wszystko będę mówił i na temat Kościoła, i na swój temat. Dużo powiem też na swój temat. Dowiecie się, dlaczego wróciłem z Kanady, skoro Kanada jest taka piękna i taka bogata, dlaczego tutaj przyjechałem z powrotem. Także będąc w Kanadzie 20 ponad lat, a wróciłem tutaj do Polski. Także nauczę Was medytacji, bo medytacja jest po to, żeby uzdrowić wasze duszę i wasze ciało. Pokażę Wam, jak ja to robię. Pokażę Wam, jak wyjść z opętania samemu. Po prostu, bo widzę, że w Polsce zaczyna się dużo opętań ludzkich i dlaczego to tak powstało, co się dzieje na tym świecie. Także zapraszam na mój kanał i proszę polecać innym ludziom. Także na pewno nie będziecie żałować, na pewno wszystko będzie Wam się w życiu udawać. Także, proszę Państwa, dowiecie się, ile oszustwa, dlaczego to oszustwo jest tak w Polsce i na całym świecie, dlaczego tyle kłamstwa, tego zła, jak powstało zło, wszystko Wam opowiem. A teraz proszę popatrzeć, jestem w okolicy Kościerzyny, bo mieszkam w Kościerzynie. Pochodzę z Gdyni właściwie, urodziłem się w Bydgoszczy, ale w Gdyni długo mieszkałem także. A teraz bym się nie zamienił na Kościerzynę, bym się raczej nie zamienił gdzieś indziej mieszkać, chociaż cała Polska jest piękna, ale tutaj naprawdę w Kościerzynie się czuję bardzo dobrze. Tutaj czuję tą obecność energii boskiej, światła boskiego, które mnie leczy, proszę Państwa. Także proszę popatrzeć, co za okolica, jaka piękna okolica jest. Jeszcze nie ma pąków. Nagrywam teraz, bo dlatego, że później pokażę Wam jeszcze piękniej, jak tutaj jest, kiedy pąki, te brzuski, to wszystko zacznie rozkwitać. Także zapraszam do oglądania. A nie, na pewno daję Wam gwarancję, 100% gwarancję, że będziecie zdrowi. No, zdrowi. Ja nie używam żadnych lekarstw, nic. A też chorowałem, ale jak wyszłem z tego wszystkiego, Wam opowiem. Już w następnych odcinkach będziecie wiedzieli, jak samemu się wyleczyć i co nas najwięcej boli. Także życzę Wam wszystko najlepszego, zdrowia takiego jak ja mam i pogody ducha, Waszej nowej mentalności, nowego oświecenia, które ja otrzymałem, tak samo i Wy otrzymacie. Proszę popatrzeć. Miłość. To jest miłość. Widzicie? Moja prawdziwa miłość tutaj się znajduje. Także dziękuję Bogu za to, że mnie oświecił. Oświecenie dostałem przez Boga, zostałem oświecony. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie i życzę pięknego i miłego, boskiego, dużo miłości w waszych sercach. Dziękuję za uwagę jeszcze raz. Z Bogiem. A, jeszcze tylko powiem, sam operuję tutaj tą kamerą, tym wszystkim widzicie Państwo, nie? Że ręka mi tutaj chodzi, ta tutaj, o, nie? Bo trzymam ten, jak to mówią, ten dłuższy kijek taki, co się filmuje i muszę chodzić tak, jak on chodzi. Także przepraszam, ale nie mam jeszcze operatora. No, życzę miłego, pięknego dnia całego. Dziękuję. Muszę wyłączyć, widzicie? No, dziękuję, do widzenia.